Milionerzy. Które z wyrażeń to oksymoron święty święty ateusz czy śnięta Inka? Fanów teleturnieju Milionerzy czekają powtórki. TVN pokazuje kolejny raz 12. Sezon gry. To właśnie w tym sezonie Tomasz Orzechowski wygrał milion. W 570 odcinku Milionerów Hubert Urbański zadał uczestniczce pytanie za 1000 zł. Z pewnością oksymoron. Zawodniczka ostatecznie obstawiła Ateusza, czyli odpowiedź C, czy słusznie? Oksymoron to figura retoryczna, którą tworzy się przez zestawienie wyrazów o przeciwstawnych znaczeniach. Zaś ateusz to ateista, bezbożnik, więc wyrażenie święty ateusz będzie oksymoronem. Zatem odpowiedź C była prawidłowa. Uczestniczka zdobyła 1000 zł i mogła kontynuować grę w teleturnieju. Chcesz stanąć do finałowej rozgrywki? Rozwiąż nasz quiz, wybierz właściwe odpowiedzi i przekonaj się, czy milion w milionerach byłby w Twoim zasięgu. 19 września 2022 roku po raz piąty w historii tego programu padła główna wygrana. Zawodnik musiał odpowiedzieć na pytanie o kompozytora popularnego w Azji utworu Modlitwa Dziewicy. Szczęśliwym zwycięzcą został Tomasz Orzechowski, który uwielbia kwizy i od lat bierze udział w teleturniejach. Dotychczas w Milionerach główna wygrana padła 4 razy. 1 000 000 złotych w polskiej wersji programu wygrali Krzysztof Wójcik, który swoje pytanie za milion usłyszał w 2010 roku, oraz Maria Romanek, która dołączyła do niego w 2018 roku. Kolejna była Katarzyna Kant-Wysocka z Gdańska. We wrześniu ubiegłego roku czwartym milionerem został Jacek Iwaszko, który odpowiadając na pytanie, kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie, wygrał 1 000 000 złotych. Poprawna odpowiedź brzmiała: 1 stycznia 1001 roku. Milionerzy to teleturniej, w którym prawidłowo należy odpowiedzieć na 12 pytań, aby wygrać główną nagrodę pieniężną w wysokości 1 000 000 złotych. Zawodnik ma do dyspozycji podpowiedzi. Może skorzystać z 3 kół ratunkowych, pytanie do przyjaciela, pół na pół i pytanie do publiczności.